Ajax zremisował na swoim stadionie dwa do dwóch z Bodo Glimt w Lidze Konferencji Europy. No i był to mecz, który dla Ajaxu zakończył się wynikiem lepszym niż powinien. Lepszym niż powinien, a przecież u siebie zremisować z ekipą z Norwegii, już tak patrząc bardzo stereotypowo, to przecież jest zawód, ale Bodo Glimt pokazało, że cały hype, który towarzyszy Kjetilowi Knutsenowi, czyli trenerowi ekipy z Norwegii, no, że on skądś się bierze, że nie jest to coś całkowicie zmyślonego i pozbawionego mm, oparcia w jakiejś tam <laughs> rzeczywistości. No, dużo lepiej e, wyglądali goście, dużo lepiej wyglądali goście, goście, którzy mieli swój pomysł na grę, e, którym grze nie towarzyszył chaos, którzy byli super zorganizowani w defensywie przez większość czasu, którzy bardzo szybko i bardzo prosto w tym dobrym tego słowa znaczeniu e, przeprowadzali kontry, po których karcili Ajax. Johan Cruyff mówił kiedyś, że piłka nożna e, jest prostym sportem, ale najtrudniejsze w piłce nożnej jest granie prostej piłki właśnie. No i Bodo grało prostą piłkę. Grało prostą piłkę polegającą na dużej liczbie e, bardzo szybkich, często krótkich podań. E, tam nie było wielkiej filozofii, szczerze mówiąc. Nie miałem poczucia, że tam proch wymyślono na nowo, ale dobrze się to oglądało i e, miało to wszystko ręce i nogi. Z kolei z drugiej strony John van Schip w moim odczuciu bardzo mocno przestrzelił z wyjściową jedenastką, bez tak naprawdę lewoskrzydłowego i no, wyglądało to słabo, jasne, no, tam ubytki kadrowe miały na to wpływ, ale pomysł na ten mecz był niedobry najzwyczajniej w świecie. Wszystko odmienił tak naprawdę w drugiej połowie Branco van den Boomen, który wraca po kontuzji, który wszedł na boisko i rzeczy w Ajaxie zaczęły się dziać. E, karny i Bodo grające w dziesiątkę, e, potem rozprowadzenie akcji, którą finalnie Berghuis zakończył bramką wyrównującą już tam w dziewięćdziesiątej siódmej, jeśli mnie pamięć nie myli, e, minucie. Naprawdę niesamowite było to, że Ajax nie potrafił presować Bodo, że cały pressing, e, który jakkolwiek miał cokolwiek wspólnego z jakąś efektywnością, miejsce miał już po dziewięćdziesiątej minucie meczu. No, było to dosyć przygnębiające. Spodziewałbym się, że ta ekipa, która już jakiś czas jednak z Johnem Van Schipem pracuje, że będzie w stanie no, presować, próbować odebrać piłkę rywalowi w bardziej zorganizowany sposób w tej defensywnej tercji gości. Rzadko kiedy miało to miejsce, jak już miało to miejsce, to dwóch, maks trzech piłkarzy biegło i bardzo łatwo było to Norwegom omijać. Także bardzo, bardzo źle to wyglądało. Ale ostatecznie trzeba akceptować i szanować ten remis, bardzo szanować ten niezasłużony w moim odczuciu z perspektywy Ajaxu remis i no nie wiem, jak to będzie na wyjeździe na, W, w mrozie, na sztucznym, na sztucznym boisku Bodo. Nie są to rzeczy, które Ajax lubi zdecydowanie i z tak zorganizowanym rywalem wydaje mi się, że to wszystko może być mega, ale to mega ciężkie. Jedyna moja nadzieja, taka bardzo poważna, to jest taka, że w rewanżu Kenneth Taylor zasiądzie na ławce, że w drugiej linii zagra Jordan Henderson, który dzisiaj, czy tam wczoraj, zależy kiedy to oglądacie, zagrał dobre spotkanie w moim odczuciu znowu. Dużo gry organizował, nie było fajerwerków z jego strony, ale wydaje mi się, że dużo spokoju też dawał mimo wszystko, bardzo Ajaxowi potrzebnego. W każdym razie w rewanżu mam nadzieję, że Branco van den Boomen i Henderson zagrają, że będzie doświadczony środek pola, środek pola z fajną długą piłką, też potrafiący piłkę odbierać i potrafiący organizować, kreować grę. Byłoby super. Czy tak faktycznie będzie, to mam poważne wątpliwości, ale byłoby na pewno sympatycznie. A tak poza tym to oglądając ten mecz, to z minuty na minutę coraz mocniej, bardziej i, i prężniej, że tak powiem, rozumiałem to, dlaczego tak wielu kibiców Ajaxu jest podjaranych Kjetilem Knutsenem i dlaczego chcą, żeby to był następny trener ekipy z Johan Cruyff Arena. No i nie ukrywam, sam się trochę zakochałem i coraz bardziej sam z uśmiechem patrzę na taką myśl, czy to będzie od nowego sezonu nowy trener Ajaxu, to się oczywiście okaże, ale wydaje mi się, że dobrze byłoby patrzeć w taką stronę, dobrze byłoby przestać myśleć, że wykluczone absolutnie nie wolno nieholenderskich trenerów w Ajaxie mieć. Wolno, zwłaszcza jeżeli oni mają taką wizję, takie podejście do piłki, potrafią to tak egzekwować z piłkarzami no tak obiektywnie słabszymi niż, niż ma Ajax. A koniec końców jako drużyna Bodo wyglądało dużo lepiej.